Czego się nauczyłam od millenialsów? O moim wieku i doświadczeniu nie będę Wam tutaj opowiadać, ale łatwo obliczyć dwadzieścia lat w korporacji, czyli do pokolenia millenialsów nie należę. Za to moje pokolenie, zwłaszcza będąc na stanowiskach liderskich, ma do pokolenia millenialsów różne zastrzeżenia. Roszczeniowi, niezdyscyplinowani często zmieniają pracę. No cóż, liderze, całego pokolenia nie jesteś w stanie zmienić, ale na pewno możesz zmienić swoje nastawienie i styl zarządzania, jeśli w swoim zespole posiadasz millenialsów. W swojej pracy miałam dużo do czynienia z pokoleniem millenialsów i nauczyłam się od nich wielu rzeczy, z których cztery są dla mnie najważniejsze. Po pierwsze, wyrażanie własnych dążeń i odważne mówienie o własnych ambicjach. Być może moje pokolenie nie różni się zbytnio od millenialsów posiadaniem ambicji, ale to jednak zdecydowanie częściej i w bardziej otwarty sposób i jaśniej millenialsi o swoich ambicjach opowiadają. Ktoś powie, no dobrze, ale oni chcą awansować po sześciu miesiącach. Może lepiej jednak powiedzieć o chęci awansowaniu po sześciu miesiącach i dowiedzieć się, że się nie da i co mam zrobić, żeby jednak awansować, niż siedzieć cicho i zastanawiać się, kiedy ktoś mnie zauważy. Druga rzecz, której się nauczyłam, to połączenie tego, co robię, z moimi wartościami. Kiedy ja zaczynałam pracę, brało się z wdzięcznością, co się napatoczyło. Dzisiaj młodzi ludzie z większą ostrożnością przyglądają się organizacjom, które chcą je zatrudnić. Zwracają uwagę na to, czy mogą się tam rozwijać, czy nie. Mnie to nauczyło bardziej selektywnego podejścia do zadań i projektów, którymi się zajmuję. To znaczy faktycznie przyjmowania tych, które mnie rozwijają i rezygnowania z tych, które nie rozwijają. Trzecia rzecz, której się nauczyłam, to harmonia pomiędzy życiem zawodowym a prywatnym, czyli tak zwany work-life balance. Chociaż uważam, że praca jest integralną częścią życia i ciężko jest ją odgrodzić grubą kreską, to jednak obserwując millenialsów i ich dążenie do tego, żeby zharmonizować te dwie sfery życia, nauczyło mnie też bardziej dbać o swoją energię i odpoczynek. I ostatnia rzecz, której się nauczyłam od millenialsów, to synteza. Narzekamy w dzisiejszych czasach, że wszystko jest zbyt dynamiczne, zbyt intensywne, dzieje się szybko i krótko.
Nagranie takich wideo kosztuje mnie bardzo dużo energii, bo najchętniej nagrałabym godzinny film, gdzie mogłabym się po prostu wygadać. Natomiast skondensowanie treści uczy odpowiedzi na pytanie, co jest najważniejsze, co jest istotą tego, co robię, po co ja właściwie to robię. Tym samym pozwala to rezygnować z tego, co nie jest ważne. Oczywiście nie możemy generalizować, bywają też uciążliwi milenialsi tak samo jak i przedstawiciele pokolenia X czy baby boomers. Najważniejsze jednak, żeby przyglądać się temu, co dobrego niesie ze sobą kolejne pokolenie i czerpać to, co dla nas jest cenne. Bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy teraz otwarcia na nowe i na zmiany. Do zobaczenia.